Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie bliźnięta w czytaniu na grudzień dwa tysiące dziewiętnastego roku. No już muszę powoli zaczynać, bo niedługo miesiąc mi się skończy, moi drodzy. E, troszeczkę inny układ, zobaczymy. To będzie taki układ na podstawie koła dwunastu domów astrologicznych. E, zobaczymy, jak to wyjdzie tutaj. Tak mnie coś podkusiło, żeby dla bliźniąt zrobić właśnie takie czytanie. O, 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 uwaga, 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 czerwone światło, drogie bliźnie, bliźnięta. Mamy tutaj piątkę mieczy razem z kartą diabła. Oj, możecie znaleźć się w tym miesiącu w sieci kłamstw. Także radzę uważać na to, z kim się spotykacie, co do kogo mówicie. To jest sieć kłamstw. Lub też druga interpretacja, że ten grudzień to będzie taki miesiąc, gdzie wyjdą a, stare kłamstwa. Tylko pytanie, czy, no niestety wasze, czy po prostu kogoś z otoczenia, kogoś e, dla was e, takiego ważnego. Też może być tak, że ktoś wam zarzuci kłamstwo i wy będziecie się musieli w ogóle o jakiś taki staroć, takie przyczepienie się, o, że kiedyś tam coś powiedzieliście, tak czy śmak, i będziecie musieli się bardzo mocno z tego wybronić, drogie bliźnięta. To tak tutaj na początek. Dobra. Jeden. Wasza karta. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Muszę troszkę do góry to podsunąć, bo się tutaj nie wyrobię z tym. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Jedenaście i dwanaście. Umiarkowanie. No i ta karta diabła tego z tyłu. A, niech ja się tutaj nad tym zastanowię. To jesteście wy w grudniu, bliźnięta, Królowa Mieczy, czyli jakby wasza energia. I teraz do czego zmierzacie? As buław. Szykuje się, moi drodzy, romans w grudniu dla was.
Natomiast cztery dwanaście. Natomiast na to, na czym się opieracie, postać mężczyzny, skorpion, rak, ewentualnie ryby i uzdrowienie kontaktów z nim. Czyli, czyli moi drodzy, tak jak powiedziałam na początku, tu jest dla Was w grudniu jakaś sieć kłamstwa, tak? W które em, wydaje mi się, że Wy się wplączecie. W związku z jakąś nową osobą w domu Waszym przyjemności, w domu numer pięć pojawia się postać rycerza denarów, więc to jest osoba, od której dostaniecie jakąś przyjemność, prawda? Tyle tylko pytanie, czy, czy to brać, czy tego nie brać. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o dom bliższych i zna, dalszych tutaj znajomych rodziny, macie kartę wieży, więc to może skutkować pogorszeniem relacji rodzinnych lub pogorszeniem relacji ze znajomymi. Także naprawdę szczerze, szczerze, naprawdę przed tym, moi drodzy, przestrzegam. Natomiast ja myślę, że to nie będzie jakaś długa historia z tym asem buław, tutaj z tym o tym rycerzem denarów, bo macie tutaj kartę umiarkowania, także e, moi drodzy, nie, mm, nie dojdzie do, do... O, przepraszam, bo ten dym z tej szałwi tak leci, to ten przestawię. Tutaj <clears throat> nie dojdzie do rozpadu, mm, myślę, małżeństwa, tylko będziecie jednak, tak jakbyście się cofnęli z tego, z tej, z tej swojej drogi i dojdzie do jakiegoś porozumienia. To jest tak na, w, w sferze emocjonalnej, jakby na dzień dobry. E, mamy teraz um, rozwój osobisty. No tutaj głównie, proszę bardzo, jesteście Wy i pokazane są dwie osoby, także w jakimś towarzystwie bliźnięta przebywają. Rozwój osobisty związany jest z byciem wśród ludzi, otaczaniem się ludźmi, to mogą być osoby młodsze od Was. Jeśli chodzi o świat pieniędzy i pracy, niektórym bliźniętom pisany jest, pisana jest zmiana pracy, odejście z tego miejsca, gdzie do tej pory jesteście, bo tutaj jakby sytuacja się nie zmienia, właściwie jest takie, taka pozycja szachmat, co Was bardzo dołuje. Kontakty towarzyskie, zobaczcie kochani, to też ta sytuacja, nawet że jesteście w pracy i, ta, i sytuacja Was dołuje, to może być połączone również z, z tym, że ktoś w pracy uwikłał się, w, jak krótko mówiąc, w jakiś romans, bo tutaj macie Kontakty towarzyskie, karta wieży, as buław i ósemka pentakli to jest karta pracy, czyli niektóre bliźnie, bliźnięta po prostu mogą w pracy uwikłać się w romans, co Wam się czkawką odbije, krótko mówiąc. Natomiast jeśli chodzi o ideę, to mać, już abstrahując teraz od romansów, to tutaj karta wieża i as buław pokazuje, że niestety, ale nowa, pra-, nowa praca, nowe obowiązki jakieś, przyjdzie na to jeszcze troszeczkę poczekać. Także moi drodzy, jeśli nie możecie w pracy wytrzymać ze względu na to, czy uwikłaliście się w romans, czy jest po prostu kiepska atmosfera, to radziłabym jeszcze ostatecznej decyzji o zmianie pracy nie podejmować, ponieważ mo-, może to mogą być to takie obiecanki, cacanki, tak? Jest jakaś nowa propozycja pracy przed Wami, ale jest również karta wieży, czyli to, że ktoś Wam obieca, że zatrudni Was na stały etat, na dobrą umowę, no to po prostu no, między bajki to włożyć, tak? No i tu mamy emocje, tęsknoty, pragnienia, proszę bardzo, jest pokazana para, umiarkowanie, także tu wracam jeszcze do tego romansu, który może Wam się w pracy tutaj przytrafić, czy przy okazji obowiązków, jakie wykonujecie, że jednak nastąpi umiarkowanie, czyli pogodzenie tutaj dwóch, dwóch stron. Okej, bardzo fajnie to wyszło, podobało mi się nawet, nawet takie, taki sposób ułożenia kart, jeśli chodzi o te dwanaście domów astrologicznych. cztery, pięć, sześć, praca, no tutaj cały czas ta praca, siedem, siedem małżeństwo, czyli jeśli tego asa buław weźmiemy jako, e, jako taką perspektywę do, dotyczącą małżeństwa, to może nastąpić takie również odnowienie uczuć. Po tym właśnie wejściu na jakąś tam pokrętną ścieżkę, jednak stwierdzicie, że nie, jednak ten partner jest ok i ym, dochodzę z nim do porozumienia. Także takie tutaj są energie grudnia. Pamiętajcie, że e, bardzo korzystne jest dla Was przebywanie wśród ludzi i tylko i wyłącznie właśnie otaczanie się znajomymi postaciami, jakimiś dalszymi, bliższymi, przyniesie Wam możliwości rozwoju. Także nie chowajcie się, bliźnięta, w domu, wyjdźcie do ludzi, bądźcie z ludźmi, tyle tylko, że róbcie to w sposób mądry. Dziękuję bardzo serdecznie.